Uwaga! Uwaga! Spajki odkrył 2020 rok!
Fajnego mam klapsa filmowego, nie? Mam go kilka lat i nigdy go za bardzo nie używałem. No stoi sobie tam ładnie na półce. Nie o tam, o. Normalnie youtuberzy zapewne nie robią materiałów o tym, o czym ja zrobię dzisiejszy materiał, ale tak jak tytuł sugeruje, naprawiłem jakość moich filmów. Ale nie merytoryczną, nie myślcie <laughs> sobie. Autodis mogę sobie odznaczyć z listy dobrego youtubera. Dobra. Okej, ale pewnie zastanawiacie się, o co chodzi z tym filmem. I już śpieszę z wyjaśnieniami, ponieważ pojawiały się na moim kanale w ostatnim czasie komentarze typu:
Spajki, jak coś się dzieje szybkiego na ekranie, to tak obraz tak brzydki jest i w ogóle. Weź coś napraw. Ej, Spajki, czemu nie nagrywasz Full HD? Ej,
Masz chujowy.
Przy moich ostatnich filmach zauważyłem właśnie taką jedną tą rzecz z tą jakością. Głównie to było widoczne przy serii z Need for Speed Underground, ale przy innych filmach kinda też. Chodzi mi o to, że jak coś się działo dynamicznego na ekranie, to obraz trochę tak no, pikselował się lekko, no i zbytnio jakość nie była taka fajna do oglądania. Ja materiały swoje renderowałem tylko i wyłącznie w rozdzielczości 720p. I dlaczego tak robiłem? Ponieważ mój piękny laptop, mój piękny, cudowny laptop ma rozdzielczość ekranu 1600 na 900, więc to nie jest ani HD, ani Full HD, to jest takie dziwne coś pomiędzy. No a YouTube nie ma żadnej rozdzielczości typu 1600 na 900, ma tam te właśnie wiadomo 720p, 1080p. Więc stwierdziłem, że hej, jak będę skalować w dół do 720p, to powinno być wystarczająco, bo YouTube zazwyczaj tak pozwalał na to, że 720p było wystarczające, co nie? Jak się okazuje, jednak nie. Na moim laptopie, jak renderuję te materiały, to jakość jest super, jest cacy, pięknie, nie? YouTube natomiast po wrzuceniu filmu na niego robi konwersję tych materiałów na jakieś swoje te kodeki i tak dalej, po to, żeby to u nich na serwerach ważyło mniej and stuff, tak mi się wydaje, no tak raczej byłoby logiczne. Przez to jakość mojego filmu z, no takiej okej, wysokiej powiedzmy, nagle leci w dół, łeb na szyję. No i mamy wtedy problem. Więc ostatnio wymyśliłem sobie, w sensie w nocy, o trzeciej w nocy stwierdziłem, że ej, wyrenderuję film w inny sposób. I zrobiłem test sobie na Undergroundzie, bo Underground jest to taką serią, gdzie najbardziej ta jakość jest widoczna, jeśli chodzi o te spadki. I stwierdziłem, że przeskaluję wtedy film z tej oryginalnej jakości, tej 1600 na 900, jaką nagrywam, w górę do 1920 na 1080. Wyrenderuję i wrzucę na YouTube'a i zobaczę, jaka będzie jakość, bo bałem się, że po przeskalowaniu po prostu jakość będzie no tandetna, bo będzie sztucznie przeskalowana w górę. I jakie było moje zdziwienie, jak się okazało, że jednak to działa. Powiem tak, ta jakość 1080p na moim kanale Chyba nie jest idealna. Nadal tam ciutek, tak ciutek brakuje, ale na pewno jest lepiej do oglądania, więc osoby, które narzekały, że
A, nie ma u ciebie 1080p i ty się nazywasz youtuberem? Buuu!
to teraz nie możecie tego powiedzieć, bo na moim kanale 1080p już jest. Aż musiałem zrobić o tym vloga, żebyście wiedzieli, bo nie zdziwiłem się, gdyby osoby nie zwróciły na to uwagę, że na moim kanale 1080p jest sztucznie przeskalowane w górę, ale działa. Jest całkiem okej do oglądania. Także macie do oglądania. Co prawda 720p dla tych, którzy mają słabszy internet, nadal będzie wyglądać, jak wyglądało, I guess. Ale to już ich kwestia, że nie mają dobrego internetu, lepszego do oglądania w Full HD i no ja niestety za bardzo nic na to nie poradzę, bo nie moja wina, że YouTube te kodeki tak sobie robi. Jeśli ktoś się zna na temacie, jest w stanie mi powiedzieć, jak zrobić tak, żeby 720p na YouTubie wyglądało idealnie, tak jak się go wyrenderuje na peceta przed wrzuceniem, to dajcie mi znać w komentarzu. Jak coś, ja renderuję w Premiere, więc żeby nie było żadne Sony Vegasy, żadne Camtasia, żadne, nie wiem, OBS-y, instant montaż na żywo. Nie, ja sobie w Adobe Premiere renderuję. Także tak jakby co. Jak ktoś się zna na rzeczy, to możecie się do mnie odezwać, nie wiem, przez grupę na mój prywatny profil, albo na fanpage'u, ba nawet na Instagramie możecie napisać, jak wam tam wygodniej. Jak się nie znacie na temacie i nie wiecie, to nie musicie, to wiadomo. Na razie 1080p to działa i to jest najważniejsze. Są upalne dni, więc pamiętajcie o piciu wody. Polecam. Tak trochę krótki wyszedł ten vlog, nie? I właśnie się wiatr wzmaga. Chyba będzie burza. Idealnie na cieplutki dzień. Żeby była burza, deszczyk. Ale dobra, muszę coś zrobić śmiesznego jeszcze na tym vlogu, żeby nie było, że jest taki krótki, więc zrobię fikołka dla was. Ale to był fikołek po prostu. Wydaje mi się, że częściej muszę w sumie robić vlogi, bo to tak daje trochę luz z montażem, że mogę sobie pomontować w jakiś śmieszny sposób. Sugerowanie, że ja w ogóle umiem być śmieszny, no ale wiecie, muszę sobie ego podbijać, nie. Atencja, moi drodzy, atencja, tego potrzebuję, dlatego nagrywam. No i to jest kinda fun, no dobra, no to też, no.
Nie wiem, czy kamera to wyłapuje, ale właśnie się rozpadało i to całkiem ładnie. Moi ziomeczkowie i ziomkinie i wszyscy inni. <laughs> Ja dziękuję wam za oglądanie tego najwspanialszego vloga na świecie. Mogłem niby napisać o tym posta, że elo, mam 1080p, ale poczułem potrzebę nagrania wam dodatkowego filmu na dzisiaj, bo wiem, że Need for Speed Underground to ogląda 15 osób, więc a vloga pewnie obejrzy 17 osób i pewnie będą co najmniej 3 łapki w górę, ale no wiecie. O, jeszcze jedną rzecz taką wspomnę. W ogóle śmiesznie, nie? Bo nagrywam te filmy teraz tak całkiem sporej ilości, I guess, w ostatnich dniach. I najlepsze jest to, że za tydzień mam jedną z najważniejszych rzeczy w moim życiu, jaka się dzieje. Mianowicie to cacko będę bronić, nie? Więc śmiesznie, <laughs> że nagrywam te filmy. Jestem ciekawy, jak będzie z nagrywaniem w przyszłym tygodniu tych filmów, skoro za tydzień mam obronę licencjatu i spokojnie uczę się, jestem dobrym studentem. Ale dobra. Koniec tego, deszcz pada, ciekawe czy kamera to wyłapuje, prawdopodobnie tak. Ja na ten moment dziękuję wam bardzo za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, wbijajcie na inne filmy na kanale, wszystkie linki potem w opisie i wiecie, i w ogóle, i tego, i trzymajcie się, i pasztet, i Charlotte, o, a, jest Charlotte, trzymajcie się, no i cześć.